Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku niebo nad południowymi Chinami ma swoich właścicieli. Panują tam weterani z elitarnych dwudziestego piątego i trzydziestego trzeciego Sentai Cesarskiej Armii Japonii. Latają na myśliwcach Nakajima Ki czterdzieści trzy, znanych aliantom jako Oscar. Uważają się za mistrzów walki kołowej, a ich zwinne maszyny zdają się zaprzeczać prawom fizyki. Z pogardą patrzą na amerykańskie P czterdzieści Warhawk. Dla nich to wół pociągowy próbujący tańczyć balet. Ta arogancja karmi się setkami dymiących wraków na chińskiej ziemi. Amerykanie mają fundamentalny problem. Stawka, przetrwanie Chin. Zaopatrzenie dla sił Chiang Kai-sheka musi pokonać Garb, The Hump, zdradziecki szlak powietrzny nad Himalajami. Ale teraz, jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, japońska jedenasta Armia generała Yokoyamy rusza, by przeciąć tętnicę życia u jej nasady. Ich celem jest Changde. To nie jest tylko miasto, to jest brama do ryżowych terenów Hunanu. To jest węzeł, który pozwala Chińczykom wspierać front birmański. Jeśli Changde padnie, front w środkowych Chinach pęknie. Japońska dominacja w powietrzu ma to zagwarantować. Amerykańska doktryna jest defensywna. Ich P czterdzieści, ciężki topór bojowy, jest skazany na porażkę w walce kołowej z kataną Ki czterdzieści trzy. Jedyna taktyka to uderz i uciekaj, boom and zoom. To nie jest strategia na wygranie wojny, to próba przetrwania. W ten strategiczny pat wkracza anomalia. Waszyngton, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci tysiące kilometrów dalej, w Waszyngtonie siedzi Witold Urbanowicz. Legenda Dywizjonu trzysta trzy, jeden z najlepszych asów bitwy o Anglię. Jest attaché lotniczym. To prestiż, polityka i dowód na to, że Polska wciąż walczy. Ale dla niego to biurokratyczna klatka. Zamiast warkotu silnika słyszy stukot maszyn do pisania. Jest drapieżnikiem zamkniętym w roli symbolu. Dla człowieka, który patrzył w oczy pilotom Luftwaffe, dębowe biurko w ambasadzie parzyło go bardziej niż ogień z Messerschmitta. Desperacko rwie się do walki. Korytarze Departamentu Wojny, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci Urbanowicz składa oficjalny wniosek. Zdumienie. Prosi o przeniesienie do Chin. Chce dołączyć do spadkobierców latających tygrysów. Administracja widzi anomalię. Bohater z nad Anglii pcha się na zapomniany front? Koledzy pukają się w czoło. Wygodne życie w Waszyngtonie za bazę w Kunmingu? Garnitur za spocony kombinezon? Urbanowicz nie szukał wygody, szukał wroga. Południowe Chiny, jesień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego.
Kiedy w końcu tam trafia, jest gorzej niż się spodziewał. Upał, morze błota i prowizoryczne baraki. Wita go generał Claire Chennault, dowódca dwudziestej trzeciej grupy. Patrzy z ciekawością. Legenda trzysta trzy. Tutaj? W tym błocie? Dla Amerykanów jest anomalią. Dla Japończyków jeszcze nie istnieje. Następnego dnia prowadzą go do maszyny. Stoi na lądowisku z dziurawych metalowych płyt. To Curtiss P czterdzieści Warhawk, ciężki amerykański myśliwiec. Na jego osłonie silnika widnieje agresywna, zębata paszcza rekina. Amerykanie kochali go za wytrzymałość, nienawidzili za ociężałość. To nie jest Spitfire, pułkowniku, mówi mu jeden z pilotów. W ich głosach słychać szacunek i rezygnację. Tłumaczą mu zasady. To jest topór bojowy. Ich doktryna była defensywna, wykuta ze strachu przed Oscarem. Nurkuj na nich, strzelaj i uciekaj, nigdy nie skręcaj. To była ich jedyna odpowiedź na zwinną katanę Japończyków. Urbanowicz słucha. Kiwa głową. Wsiada do kabiny. Sprawdza drążek. Patrzy przez celownik. Sześć potężnych luf. Arytmetyka. Sześć potężnych Browningów kalibru pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Pociski kalibru pięćdziesiąt, które nie proszą o elegancję. Jedna sekunda ognia to prawie cztery kilogramy stali. To nie była broń do uszczypnięcia wroga z trzystu metrów. To był młot do egzekucji z pięćdziesięciu. Amerykanie bali się jego masy. On widział w masie akumulator energii. Amerykanie używali potężnego silnika Allison do ucieczki. On widział instrukcję, która pozwalała nurkować z prędkością siedmiuset siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. To była prędkość, która miała rozerwać lekkie Oscary, których konstrukcja nie wytrzymywała takich przeciążeń. Amerykanie widzieli wadę, ciężar, który zabijał zwrotność. On, weteran, widział w tym przestarzałym gracie broń idealną. Broń dla jego własnej filozofii. Ta filozofia urodziła się w ogniu bitwy o Anglię. To była polska szkoła. Podejście tak blisko, że pomyłka jest niemożliwa. Brutalna egzekucja. Tam, gdzie P czterdzieści miał być najsłabszy, on zamierzał uczynić go najgroźniejszym. W dusznym baraku pilotów nikt jeszcze tego nie rozumie. Widzą legendę, która chce latać na ich maszynie. Spodziewali się, że będzie honorowym gościem. On spodziewał się, że będzie myśliwym. Stawką było udowodnienie, że pilot jest ważniejszy od maszyny. Kilka tysięcy metrów wyżej japońscy piloci Ki czterdzieści trzy Oscar wypatrują swoich ofiar. Wypolerowane owiewki ich kabin lśnią w słońcu. Są pewni siebie, są mistrzami, są u siebie.
Nie wiedzą, że na dole w błotnistej bazie właśnie zatankowano samolot o numerze trzynaście. Nie wiedzą, że człowiek w jego kabinie nie przyleciał tu, by nurkować i uciekać. Przeleciał pół świata, by udowodnić, że polska furia jest zabójcza na każdym niebie. Ich arogancja, oparta na latach dominacji i micie nietykalności, czekała na brutalne zderzenie z rzeczywistością. Pierwsze loty to metodyczna, chłodna kalibracja. Amerykanie latają na zegar według instrukcji. Urbanowicz lata na wyczucie. Czuje wibracje silnika, uczy się jego granic. Amerykanie trzymają się doktryny uderz i uciekaj. Są przewidywalni. On jako gość jest anomalią administracyjną. Czeka na polowanie. W końcu dochodzi do pierwszego kontaktu. Dwa Oscary. Amerykanie nurkują. Standardowa procedura. Urbanowicz nie nurkuje. Robi coś, co wygląda na błąd. Stawia ciężkiego P czterdzieści na krawędzi przeciągnięcia. Japończyk jest zdezorientowany. Ten P czterdzieści walczy inaczej. Polak nie strzela. To nie jest walka, to jest lekcja. Mesa oficerska, wieczór. Amerykański dowódca eskadry jest zbity z tropu. Pułkowniku, nasza doktryna mówi nie kręcić się z Oscarem. Urbanowicz podnosi wzrok. Doktryna jest dla rekrutów, majorze. Ja dyktowałem warunki. To jest ten moment. Zderzenie kultur walki. Amerykanie polegali na systemie. On polegał na desperacji. System Amerykanów, wykuty przez Chennaulta, mówił: nigdy nie skręcaj z Japończykiem, walcz w pionie, boom and zoom. Ale dla wielu była to taktyka defensywna, uderzenie i ucieczka. System Urbanowicza był inny, nazywał go taktyką ptaków. Kiedy wróg atakował, formacja miała pryskać na wszystkie strony, jak stado gołębi pod nagłym atakiem jastrzębia. Cel: rozbić uporządkowaną bitwę na chaos pojedynków, a potem w tym chaosie zastosować drugą zasadę. Polska szkoła. Brytyjczycy strzelali ze stu metrów, Amerykanie z trzystu, Polacy z dwudziestu. Podlecieć tak blisko, by nie spudłować. Podlecieć tak blisko, by prawie dwa kilogramy ołowiu z półsekundowej serii nie dało wrogowi szansy na raport. Kilka dni później przychodzi pierwszy test. Misja szturmowa nad jeziorem Tungting w ogniu walk o Changde. To nie jest rutynowy patrol. Chińska pięćdziesiąta siódma Dywizja jest otoczona w mieście, wykrwawia się, walczy o ostatnią amunicję. Tym razem Urbanowicz, lecąc z pilotami siedemdziesiątej piątej Eskadry, prowadzi sekcję.
Ich zadaniem jest polowanie na japońskie barki zaopatrzeniowe. Nagle pojawiają się Oscary z dwudziestego piątego Sentai. Atakują z góry, licząc na chaos. Jeden z młodych amerykańskich pilotów panikuje. Jego maszyna dostaje serię i zaczyna dymić. Japoński pilot podchodzi, by go wykończyć. To była rutynowa taktyka. Bezwzględna, ale skuteczna. Wtedy widzi drugiego P czterdzieści. Leci prosto na niego. Czołowo. To Urbanowicz. Japoński pilot nie wierzy własnym oczom. Atak czołowy w P czterdzieści na zwrotnego Oscara to samobójstwo. Amerykańskie karabiny kalibru pięćdziesiąt miały większy zasięg i siłę, ale trafienie wymagało stabilnej platformy. Japończyk odruchowo zacieśnia skręt, by uciec z linii strzału. Spodziewa się, że P czterdzieści przeleci i spróbuje uciec. Ale Urbanowicz nie przelatuje. On czekał na ten błąd. W momencie, gdy Japończyk odsłonił brzuch samolotu, Polak pociągnął za spust. Nie strzelał z bezpiecznej odległości. Podszedł tak blisko, że widział przerażenie w oczach przeciwnika. Sześć ciężkich karabinów dosłownie rozrywa japońską maszynę na strzępy. Eksplozja jest tak blisko, że P czterdzieści Urbanowicza przelatuje przez chmurę dymu i oleju. Baza lotnicza w Hengyang, Chiny. Kiedy lądują, mechanicy są przerażeni. Osłona silnika Warhawka jest cała w oleju i szczątkach japońskiego samolotu. Młody pilot, którego Urbanowicz ocalił, podbiega do niego, trzęsąc się. Pułkowniku, pan, pan go staranował? Urbanowicz wysiada z kabiny, wyciera olej z twarzy. Nie, strzelałem z bliska. Podaje mechanikowi taśmę z fotokarabinu. Proszę to wywołać. Dowództwo musi zobaczyć, jak blisko trzeba podejść, żeby robota była skończona. To zwycięstwo było czymś więcej niż tylko kolejnym zestrzeleniem na tablicy. Było dowodem. Udowodnieniem tezy Urbanowicza. Pilot jest ważniejszy od maszyny. W japońskiej bazie tej nocy panuje konsternacja. Stracili asa, nie w równej walce kołowej, ale w egzekucji. Zginął z rąk pilota P czterdzieści, który walczył w sposób łamiący wszelkie zasady. Zaczęli rozumieć, że na niebie pojawił się nowy przeciwnik. Ktoś, kto nie przestrzegał ich reguł. Dla Amerykanów Urbanowicz przestał być maskotką z bitwy o Anglię. Stał się żywym dowodem na to, że ich topory bojowe w rękach mistrza mogą być śmiertelnie niebezpieczne. Zaczęli słuchać. Zaczęli się uczyć. Furia outsidera zaczynała zmieniać doktrynę walki powietrznej nad całymi Chinami. Ale to był dopiero początek. Japońska arogancja była głęboko zakorzeniona. Potrzebny był ostateczny test. Pojedynek, który przeszedłby do legendy.
jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. To nie jest zapomniany front. To jest kulminacja bitwy o Changde. Potężna japońska jedenasta Armia myśli, że właśnie wygrała. Pięć dni wcześniej, szóstego grudnia, zdobyli ruiny miasta, masakrując heroiczną pięćdziesiątą siódmą Dywizję. Z ośmiu tysięcy ludzi ocalała garstka. Stawka – odbicie miasta, utrzymanie frontu. Ale Chińczycy się nie poddali. Rozpoczyna się desperacki kontratak. Na prowizorycznym pasie startowym w Hengyang stoją rzędy P czterdzieści z siedemdziesiątej piątej Eskadry. Ich misją nie jest rutynowy patrol. Ich misją jest desperacka osłona transportowych C czterdzieści siedem. Te transportowce nie lecą już ratować obrońców. Lecą zrzucić ostatnią amunicję i zaopatrzenie dla chińskich korpusów, które właśnie teraz, jedenastego grudnia, próbują w walce dom po domu wyrwać Japończykom spalone miasto. Jeśli ten zrzut nie przejdzie, chiński kontratak pęknie. Changde będzie stracone na dobre. Warkot silników Allison rozbija ciszę poranka. On nie jest tu gościem. Jest częścią czternastej Armii Powietrznej, która walczy o przetrwanie Chin. W powietrzu formacja rozciąga się, szukając wysokości. Niebo jest puste, mleczno-białe. Gdzieś pod nimi wiją się rzeki ukryte w dżungli. Nagle radio trzeszczy. Bandits, godzina dziesiąta, wysoko. Kropki. Zawsze zaczynało się od kropek. Rosną szybko. To weterani z elitarnego osiemdziesiątego piątego Sentai, pułków wyspecjalizowanych w przechwytywaniu. Ich maszyny są inne. To Nakajima Ki czterdzieści cztery Tojo. Szybkie, ciężko uzbrojone przechwytywacze zbudowane do gwałtownego wznoszenia. I wtedy Urbanowicz go zauważa. Weteran z osiemdziesiątego piątego Sentai. Odrywa się od formacji, nie atakuje spanikowanego Amerykanina. Nie szuka łatwego celu. Wybiera jego, samotnego P czterdzieści, który trzyma się nieco z boku. Niebo nad Hengyang, jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Dla japońskiego pilota to była okazja, demonstracja siły. Miał przed sobą ciężki amerykański myśliwiec. Pogardzał tą maszyną. Był pewny siebie, wręcz arogancki. Weteran wielu walk nad Birmą i Chinami. Odbija lekko sterem, jego Tojo reaguje natychmiast. Zaczyna taniec. Próbuje wciągnąć Polaka w ciasny, akrobatyczny pojedynek. To była rutynowa metoda zapisana w ich doktrynie. W walce kołowej japońska doktryna nie miała sobie równych. Amerykanin musiałby być szaleńcem, żeby podjąć to wyzwanie. Japończyk spodziewał się, że P czterdzieści pochyli nos i ucieknie w nurkowaniu.
Tak robili wszyscy. Wtedy on zyskałby wysokość i ponowił atak na dogodniejszych warunkach. Ale Urbanowicz nie podejmuje jego gry. Nie ucieka. Nie próbuje też skręcać. W kabinie Warhawka Polak czuje maszynę. Ciężką, potężną, pełną mocy. Zamiast walki kołowej rozpoczyna się śmiertelny balet dwóch różnych filozofii. Japończyk krąży, zacieśnia spiralę, próbując wejść Polakowi na ogon. Jego manewry są płynne, piękne, precyzyjne. Urbanowicz na to nie odpowiada. Zamiast tego gwałtownie ściąga drążek i wciska przepustnicę. Wykorzystuje potężną masę i moc silnika P czterdzieści. Maszyna nie skręca, ona wyrywa w górę. Gwałtowny, pionowy manewr, który niemal zatrzymuje samolot w powietrzu, po czym Polak opada na skrzydło i nurkuje. W kabinie Tojo panuje zdumienie. Japończyk jest wytrącony z równowagi. Przeciwnik nie walczył tak, jak powinien. Zniknął z celownika. Ten P czterdzieści nie zachowywał się jak P czterdzieści. Nie był ociężały. Był brutalny. Japończyk widzi go teraz pod sobą, nabierającego prędkości w szaleńczym nurkowaniu. Myśli, że tamten ucieka. Rusza za nim, ale Urbanowicz nie uciekał. On tylko ładował energię. Kiedy jego prędkościomierz dochodzi do czerwonej kreski, a instrukcja pozwalała na siedemset siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, Polak gwałtownie wyrywa w górę. Potworne przeciążenie wciska go w fotel. Krew odpływa mu z głowy, świat ciemnieje na krawędziach. Ale P czterdzieści, zbudowany jak czołg, wytrzymuje. Wzbija się pionowo, zamieniając całą tę prędkość z powrotem na wysokość. Unika pułapki. Znowu jest nad Japończykiem. Znowu jest w pozycji do ataku. Ki czterdzieści cztery Tojo nie jest w stanie nadążyć za tym pionowym manewrem. Jego konstrukcja jest potężna, ale sztywna. Została zaprojektowana do błyskawicznego wznoszenia i walki na pułapie bombowców, nie do ekstremalnego przeciążenia w nurkowaniu przy siedmiuset kilometrach na godzinę. Silnik jest zbyt słaby, by tak gwałtownie odzyskać wysokość. To było zderzenie filozofii. Japończyk był mistrzem walki horyzontalnej, walczył kataną. Liczyła się finezja, precyzja cięcia. Urbanowicz był mistrzem walki wertykalnej, walczył młotem. Liczyła się masa, energia i brutalna siła uderzenia. To była polska szkoła rzucona na chińskie niebo. Zamiast eleganckiego pojedynku egzekucja. Japoński pilot jest zirytowany.
Jego duma, jego mistrzostwo zostały zakwestionowane przez barbarzyńcę w latającej ciężarówce. Próbuje jeszcze raz. Znowu ten sam taniec. On krąży, Polak nurkuje i wzbija się. Trwa to cenne sekundy, które wydają się wiecznością. W końcu zirytowany i zniecierpliwiony Japończyk popełnia jeden błąd. Wychodzi z ciasnego zakrętu, próbując przewidzieć następny ruch Polaka. Na ułamek sekundy wystawia się na cel. Jego maszyna jest idealnie w osi celownika P czterdzieści. To wystarczyło. W tym momencie amerykański pilot otworzyłby ogień. Strzelałby z bezpiecznej odległości trzystu, może dwustu metrów, licząc na to, że kilka setek pocisków trafi. Ale Urbanowicz nie strzela. On czeka. Wciska przepustnicę do oporu. Silnik Allison ryczy. Ciężki P czterdzieści rzuca się do przodu. Dystans maleje. sto pięćdziesiąt metrów. sto metrów. Japończyk w kabinie Tojo widzi w lusterku, jak paszcza rekina rośnie, wypełniając cały widok. Jest za późno na ucieczkę. pięćdziesiąt metrów. Urbanowicz nie strzela. On podchodzi tak blisko, że widzi sylwetkę pilota w kabinie. Widzi jego hełmofon, gogle, obróconą w panice głowę. I dopiero teraz, z odległości, która gwarantuje pewne trafienie, naciska spust. Sześć potężnych karabinów kalibru P pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jednocześnie wypluwa strumień ognia. To nie jest seria. To jest egzekucja. Pociski kalibru P pięćdziesiąt rozrywają japońską maszynę na strzępy. Konstrukcja Tojo po prostu znika w gwałtownej, pomarańczowej kuli ognia i czarnego dymu. Urbanowicz musi gwałtownie skręcić, by nie wlecieć w chmurę szczątków. W japońskich słuchawkach radiowych słychać okrzyk zaskoczenia, potem ciszę. Pozostali Japończycy są w szoku. Zobaczyli, jak ich mistrz, ich as, zostaje unicestwiony w sekundę przez maszynę, którą gardzili. Zanim zdążyli zrozumieć, co się stało, z kim walczą, Urbanowicz już jest na ogonie następnego. Drugi japoński pilot próbuje uciec, ale jest za późno. Ten sam manewr, ta sama brutalna egzekucja z bliskiej odległości. Drugi Ki czterdzieści cztery staje w tysiąc dziewięćset płomieniach i spada w korkociągu. Baza cesarskiej armii Japonii, wieczór tego wieczoru w japońskich bazach panuje niedowierzanie. Raporty z patrolu są niespójne, pełne niedowierzania. Zginęło dwóch ich pilotów, dwóch weteranów. Ale to, jak zginęli, było przerażające. Zostali zestrzeleni przez jednego, nieznanego przeciwnika. Przeciwnika w P czterdzieści, który walczył w sposób łamiący wszelkie zasady.
Ich taktyczna arogancja, arogancja mistrzów z osiemdziesiątego piątego Sentai rozbiła się o coś, czego nie rozumieli. Mit nietykalności został złamany. Urbanowicz, jako jedyny polski pilot, który odniósł zwycięstwa nad Japończykami, udowodnił coś fundamentalnego. Udowodnił, że doświadczenie i bezwzględna determinacja weterana z bitwy o Anglię są bronią uniwersalną. Furia człowieka, który nie miał nic do stracenia, okazała się silniejsza niż doktryna. Dla Japończyków oznaczało to, że muszą na nowo nauczyć się walczyć na niebie, które uważali za własne. Urbanowicz spędzi w Chinach zaledwie kilka tygodni. W połowie grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zakończy swój chiński epizod z dwoma oficjalnie potwierdzonymi zwycięstwami nad japońskim lotnictwem i wróci do Europy, a potem znów do roli attaché w Stanach Zjednoczonych. Po wojnie, ścigany przez komunistyczne służby bezpieczeństwa, wyemigruje do Ameryki i będzie latał jako pilot liniowy. W historii zostanie jako drugi najskuteczniejszy polski as myśliwski i jedyny Polak, który zestrzelił samoloty Imperium Japonii, robiąc to dokładnie tak jak nad Anglią. Z bliska.